Dzień dobry, nazywam się Mieszko Strzelczyk i chciałem Wam opowiedzieć kilka ciekawostek na temat wrocławskiego rynku. Zaczynamy w miejscu, w którym zaczyna większość wycieczek, czyli przed wrocławskim pręgierzem. Obecny pręgierz nie jest oryginałem, nie zachował się, ten został zniszczony w trakcie drugiej wojny światowej. Obecny został wybudowany w latach osiemdziesiątych. Dziś miejsce spotkań, miejsce, gdzie większość wycieczek rozpoczyna spacer po Wrocławiu, miejsce spotkań wieczornych, studentów przed rozpoczęciem imprez. Kiedyś miejsce wyznaczania kar. Większość przewodników opowiada o karze chłosty, o tym, co odbywało się pod pręgierzem, że było to również widowisko dla publiczności. Jednak rzadko wspomina się o figurce, która stoi na szczycie wrocławskiego pręgierza. Przedstawia ona kata, Rolanda, trochę rycerskie imię, ale no kat niestety nie, nie należał do cechu, do cechu rycerzy, był raczej rzadko uważany za osobę wartościową, był przez społeczeństwo spychany na margines, odrzucany. Wrocławski kat, Roland, trzyma w jednej dłoni pęk rózg do wyznaczania lżejszych kar, natomiast w drugiej trzyma miecz. Miecz jest trochę inny od średniowiecznych mieczy, które znamy z przedstawień ikonograficznych, ponieważ nie ma serca, nie ma ostrego zakończenia, które nie było potrzebne w takim narzędziu do wymierzania kar. Wrocławski rynek zawiera również inne ślady po narzędziach do wymierzania kary, o których bardzo rzadko wspominają przewodnicy. Do jednego z nich zapraszam Was już teraz. W jedną z ścian ratusza wmurowano wtórnie kilka metalowych elementów. Nie ma pewności, czy pochodzą one z wrocławskiego pręgierza, czy też z innego miejsca wykonywania kar. Pewnym jest, że służyły właśnie do tego celu. Jeden w formie bawolich, właściwie kozich rogów mocno zawiniętych, służył do przywiązywania sznurów, którymi pętano więźniów. Drugi w formie metalowej obręczy służył do unieruchamiania więźniów przy jakimś kamiennym słupie bądź też przy ościeżu. Miało to wymiar bardzo taki praktyczny, ponieważ więzień był skrępowany w bardzo niewygodnej pozycji, co stanowiło oprócz publicznego, publicznego obnażenia jego win dodatkową karę. Mówi się, że kto nie był w piwnicy Świdnickiej, ten nie był we Wrocławiu. Obecnie zamknięty lokal jest jednym z najstarszych tego typu obiektów w Europie. Jest to miejsce nierozerwalnie związane z pręgierzem, przy którym byliśmy, oraz do z miejscem, do którego zmierzamy. Jednak zanim do niego przejdziemy, chciałem Wam zwrócić uwagę na pewien drobny szczegół, który jest pomijany przez większość przewodników. Dwie figury, które znajdują się przed wejściem, jedna przedstawiająca wracającego męża w stanie wiadomym, wskazującym na spożycie, oraz kochającą małżonkę, która wita go bardzo radośnie przy użyciu zdejmowanego buta, są częstym motywem opisywanym przez przewodników. Jednak figury, które się znajdują ponad nimi, jedna przedstawiająca zapaśników oraz druga przedstawiająca szulerów, są świadectwem tego, jak w średniowieczu się reklamowano. W średniowieczu nie było adresów takich, jak znamy obecnie, czyli numer domu, ulica. Te dopiero, do, dopiero były nadawane w późniejszym okresie. W średniowieczu mówiono na przykład piwnica pod złotym dzbanem, piwnica pod złotym psem, od cech charakterystycznych architektury przedstawionej na fasadzie, detali. Te detale często mówiły o tym, co się mieści w danej kamienicy. Czy jest to apteka, czy jest to garbarnia, czy jest to rzeźnik. Przy niektórych zawodach te symbole były często trochę ukryte. Przy aptekach były to węże wspinające się na laskach, bądź też jakieś mm, półmagiczne symbole. One były o tyle ciekawe, że osoba, która była w dowolnym, pochodziła z dowolnego kraju europejskiego, jadąc do Wrocławia czy do Pragi, mogła w bardzo łatwy sposób rozpoznać, jaki obiekt się w takim miejscu mieści. Było to, był to uniwersalny język symboli, coś do czego obecnie wracamy, pokolenie piktograficzne. Teraz zapraszam do następnego punktu. Kwadrat za mną wyznacza w przybliżeniu miejsce, gdzie w średniowieczu mieściła się niezachowana do dnia dzisiejszego klatka hańby. Było to również narzędzie kary, ale również ostrzeżenia. Jej usytuowanie tutaj nie było przypadkowe. Osoby wychodzące z piwnicy świdnickiej i kierujące się na miasto musiały przejść koło niej. Stanowiła dla nich ostrzeżenie. Osoby, które były lekko wcięte, miały delikatną sugestię: zachowuj się poważnie, odpowiednio, bo trafisz tutaj, na pośmiewisko innym. W drugą stronę, wychodząc z piwnicy świdnickiej, trafialiśmy na, na pręgierz, który miał dokładnie takie, takie samo znaczenie pedagogiczne.
Jakże dzisiaj mogłoby się to przydać wśród osób, które wieczorem bawią się na wrocławskim rynku w formie ostrzeżenia. Niestety, inne czasy. Zapraszam dalej. Średniowieczny rynek to miejsce, gdzie odbywały się targi. Jednym z ważniejszych obiektów związanych z targową funkcją rynku wrocławskiego jest obiekt już nieistniejący, zburzony w dziewiętnastym wieku, budynek wagi miejskiej. Współcześnie za pomocą innego koloru bruku zaznaczono, gdzie ten budynek się znajdował. Był to niewielki, niewielkie pomieszczenie, pośrodku którego znajdowały się instrumenty miernicze, waga, waga, miara, przy których rozstrzygano spory kupieckie. Decydowano, czy materiał, który został zakupiony, ma odpowiednią długość, czy zakupiony towar ma odpowiednią wagę. Był to budynek o funkcji bardzo praktycznej. Jednak mało osób zdaje sobie sprawę, że miał on również bardzo głębokie, mocno zakorzenione w społeczeństwie średniowiecznym znaczenie symboliczne. Ale od, do tego jeszcze wrócimy. Póki co zapraszam do Jasia i Małgosi. Kościół, który wznosi się za mną, to kościół świętej Elżbiety. Budowanie świątyń w ścisłym centrum miasta, bardzo blisko charakterystycznych punktów, takich jak rynek czy większych skupisk ludzi, było nieprzypadkowe. Chodziło o to, że świątynia miała symbolizować Boga, który jest cały czas obok człowieka. Przygląda mu się każdego dnia, jest z nim każdego dnia. Wokół świątyń średniowiecznych w miastach budowano cmentarze. Dziś jest to trochę nie do pomyślenia z różnych powodów. Po pierwsze zagrożenia epidemiologicznego, czy też po prostu zajmowania miejsca cmentarza w przestrzeni miejskiej, który jednak dość duży obszar zajmuje. Jest też aspekt społeczny. Zaczynamy dzisiaj wypierać śmierć ze, ze swojego życia. Ona staje się niechciana, nie mówi się o niej. W średniowieczu śmierć towarzyszyła człowiekowi każdemu, każdego dnia. Była z nim i przyglądała też się. Wokół kościoła świętej Elżbiety był stosunkowo duży cmentarz, który był otoczony trzymetrowym murem, do którego systematycznie na przestrzeni dziejów zaczęto dobudowywać malutkie domki, w których mieszkali altaryści, mieszkali grabarze, osoby obsługujące kościół. Charakterystyczne dla Wrocławia dwie kamieniczki, Jaś i Małgosia, to właśnie pozostałość tych domków. Pomiędzy nimi znajduje się brama cmentarna, ale o niej za chwilę.
Jeden z najczęściej fotografowanych obiektów we Wrocławiu. Dwie kamieniczki, Jaś i Małgosia oraz brama znajdująca się pomiędzy nimi. Skrywa przed nami pewien bardzo zaskakujący sekret. Gdy przyglądamy się kamieniczkom, wydają nam się urocze przez swoją pewną nieporadność. Ich ściany są krzywe, nieodpowiednio zbudowane, załamują się trochę tak, jakby ktoś nie do końca według planu budował, bądź też nie przemyślał całej architektury. Mało osób zdaje sobie sprawę, że był to bardzo głęboko przemyślany zabieg. Fasady kamieniczek zostały ukształtowane w taki sposób, że dźwięki dobiegające z rynku ulegają wyciszeniu i dwa, trzy kroki po przekroczeniu bramy ulegają całkowitemu wyciszeniu. Spada na nas kurtyna absolutnej ciszy. Jest to symboliczne przejście z świata żywych, pełnego życia, targowiska, przez bramę cmentarną, nad którą notabene umieszczono napis Mors Janua Vitae, czyli śmierć bramą życia, na teren cmentarza, który dawał nam przemyślenia na temat naszego życia doczesnego, na temat jego wartości, na tego, co ono znaczy w skali wieczności. Zapraszam. Na terenie cmentarza znajdowały się dwa bardzo ważne i symboliczne obiekty, po których dziś niestety nie pozostał żaden ślad. Pierwszym był zespół kamiennych tablic, które znajdowały się na ścieżce prowadzącej do bramy kościoła, pod którymi pochowano członków buntu we Wrocławiu z tysiąc czterysta osiemnastego roku. Miało to wydźwięk bardzo pouczający. Na tablicach nie znajdowały się imiona, były, były umieszczone jedynie cyfry. Chodziło o pokutę, by osoby idące do kościoła stąpały po szczątkach tych osób, jednocześnie wydając im pokutę za to, że one zbuntowały się przeciwko Radzie Miasta. Drugim zabytkiem, który niestety nie zachował się do naszych czasów, a szkoda, bo został zburzony już w dziewiętnastym wieku, więc stosunkowo niedawno, była kaplica świętego Materna, która znajdowała się dokładnie w tym miejscu. Była to ośmioboczna gotycka kaplica cmentarna. Symbolika jej jest bardzo głęboka, ponieważ liczba osiem w średniowieczu miała wiele znaczeń. Za ósmy dzień tygodnia uznawano dzień, w którym Chrystus ponownie przyjdzie na ziemię, żeby dokonać sądu ostatecznego. Liczba osiem, również zmodyfikowana, była symbolem nieskończoności, leżąca ósemka, wąż, słynny wąż Uroboros. W końcu liczby osiem używano w dwóch obiektach architektonicznych. Po pierwsze, w kaplicach cmentarnych oraz w kaplicach, w których dokonywano chrztu.
Dlaczego takie zestawienie? Chodzi o to, że miejsce, gdzie dokony-, w którym dokonywano chrztu, było miejscem narodzin w Bogu. Natomiast miejsce, gdzie składano kości, czyli kaplica cmentarna, była miejscem ponownych narodzin poprzez śmierć w życiu wiecznym. Do dziś, będąc w kościołach, czy, czy gotyckich, czy barokowych, często przyglądając się chrzcielnicom, zauważymy, że są one ośmioboczne. Było to nieprzypadkowe, to było głęboko zaplanowane i zakorzenione w ideologii chrześcijańskiej, którą dziś często zapominamy. Zapominamy o tych symbolach, ukrytych znaczeniach. Przeszliśmy cały teren cmentarza, dotarliśmy do głównej bramy prowadzącej do wnętrza świątyni. Przy tej bramie spełnia się w ostateczności słowo, słowa, słowa wypisane nad pierwszą bramą, którą mijaliśmy. Mors janua vitae, śmierć bramą życia. Osoba idąca z rynku wchodziła przez bramę cmentarną na teren przykościelny, ciemny, zacieniony przez kamieniczki go okalające. Miała czas na refleksję, by pomyśleć nad śmiercią, nad tym, co ją czeka, co tą osobę czeka w momencie śmierci, by w końcu dotrzeć do głównego wejścia do świątyni, bramy, którą w średniowieczu określano mianem bramy niebiańskiej. Nie bez powodu. Osoba, która przed, stawała przed takim portalem, miała być porażona jego majestatem, wielkością i uświadomić sobie, że po tej śmierci czeka na nas coś więcej, że za tymi drzwiami śmierci są jeszcze jedne drzwi, które w momencie, gdy przekroczymy, wejdziemy do wnętrza pięknej, rozświetlonej, rozśpiewanej, pełnej, pewnej, pełnej muzyki świątyni, która jest domem Ojca, symbolem, symbolem życia wiecznego. Ta brama, którą mamy za sobą, jest pierwotną bramą. W okresie późniejszym przebito bramę, która jest znacznie bliżej portalu, portalu z, prowadzącego z rynku. Jednak w tamtej bramie ukryto pewien szczegół, o którym warto powiedzieć, a jest mocno związany z małą pielgrzymką od życia przez śmierć ku wiecznemu zbawieniu. Zapraszam. Znajdujemy się przed drugą bramą do świątyni, wykonaną później, już w okresie baroku. Za, za wejściem znajduje się przedsionek, nad którym na sklepieniu umieszczono symbol. Symbol na tak zwanym kluczu sklepienia, czyli zworniku, kamieniu, który pozwala na to, że sklepienie nie zapada się pod własnym ciężarem. Tym symbolem jest waga. Osoby, które przeszły całą trasę pielgrzymki do świątyni, przy wejściu do świątyni W momencie, gdy spojrzały w górę, widziały symbol sądu, symbol ważenia swoich grzechów. Ten symbol wokół świątyni występuje jeszcze w jednym miejscu, ale to spotykamy już w drodze do świata żywych, wracając z świątyni na rynek. Również wracając z kościoła do dnia codziennego, do życia, przechodziliśmy przez cmentarz i również w drodze powrotnej czekała na nas pewna refleksja, przemyślenie. Oto za portalem, z tej strony wyglądającym jak ramę obrazu, widzimy miasto pełne życia. Dźwięki z, z rynku jeszcze do nas nie dobiegają, są tak jakby oddzielone od nas. Znajdujemy się jeszcze w sferze śmierci, w sferze zapomnienia. Zaraz przestąpimy bramę i zobaczymy przed sobą wagę miejską, która teraz nabiera zupełnie, zupełnie innego znaczenia niż na początku. Gdy na początku patrzyliśmy na nią tylko i wyłącznie jako miejsce, gdzie sprawdzano, czy towar jest dobry. Teraz zdajemy sobie sprawę, że ona symbolizuje coś więcej. Symbolizuje to, że każdego dnia ważone są nasze uczynki, ważone są nasze postępowania i mają one wpływ na to, co czeka na nas po śmierci. Średniowieczni architekci w momencie, gdy projektowali miasta, doskonale zdawali sobie sprawę z tego, jak pobudować budynki, by skrywały one dla nas głębszą treść. Dziękuję.